Czwartkowe popołudnie w podwarszawskiej willi Krystyny Jandy przyciągnęło tłumy znakomitych gości. Aktorka, znana ze swojego nieprzeciętnego talentu oraz charyzmy, od wielu lat organizuje wyjątkowe spotkania w Dniu Bożego Ciała, gromadząc w swych progach bliskich przyjaciół oraz znajomych. W sieci pojawiły się grupowe zdjęcia, na których można dostrzec M. N., Katarzynę i Cezarego Żaków, Andrzeja Grabowskiego, Bogusława Lindę oraz Daniela Olbrychskiego. Na co dzień Krystyna Janda mieszka w pięknym zabytkowym dworku w Milanówku. Co ciekawe, tradycja organizacji takich spotkań ma swoje korzenie w inicjatywie jej zmarłego męża, operatora filmowego Edwarda Kłosińskiego, który odszedł w 2008 roku. Po jego śmierci aktorka postanowiła kontynuować ten piękny zwyczaj, co roku zapraszając do siebie najbliższych. Krystyna Dębska-Olbrychska, żona Daniela Olbrychskiego, relacjonowała w mediach społecznościowych: Jak co roku od 20 lat Boże Ciało spędzamy w ogrodzie u Krysi Jandy. Czekamy na te spotkania przez cały rok. Szkoda, że znów musimy czekać aż do następnego. Na udostępnionej przez nią fotografii można zauważyć zgromadzonych gości przed malowniczą posiadłością Jandy. W towarzystwie znanych postaci polskiej kultury obecni byli również Katarzyna Grochola z mężem, Szymon Majewski, prof. Jerzy Bralczyk i Krzysztof Materna. Krystyna Janda podzieliła się swoimi refleksjami na Instagramie, pisząc: Przez te 20 lat spotykamy się w Milanówku, by przyjaźnić się, śmiać i pielęgnować wspomnienia. Te spotkania to tradycja, którą ustanowił mój mąż 20 lat temu. Nie ma go od 17 lat, ale staram się kontynuować tą piękną ideę. Dziękuję za waszą przyjaźń. Zabytkowa willa, w której Krystyna Janda mieszka z rodziną od lat 80., została wzniesiona w latach 20. XX wieku na zlecenie operowego śpiewaka Stanisława Gruszczyńskiego. Budynek ma fascynującą historię. Niegdyś mieścił szpital dla warszawiaków, którzy uciekli przed wojną z obozu w Pruszkowie. Janda w swoich internetowych dziennikach wspominała o tym, że wielokrotnie czuła w domu nieprzyjemną atmosferę. W końcu postanowiła się z tym zmierzyć. Razem z opiekunką swoich dzieci, Basią, przeszła przez cały dom, kropiąc każdy kąt święconą wodą. Basia szła za mną, trzymając wodę święconą na talerzu. Obejmowałyśmy każdy pokój, żegnając się z lukrem i kropiąc go. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Psy przestały wyć. Porcelana nie tłukła się, nikt więcej nie biegał po schodach, a przedmioty już nie znikały i nie przemieszczały się. Dziwne odgłosy zniknęły, relacjonowała Krystyna Janda, przyznając, że po tym rytuale poczuła, iż w jej domu zaprowadził się spokój. Willa Krystyny Jandy nie tylko stanowi świadectwo dawnych czasów, ale jest także miejscem żywych wspomnień, przyjaźni oraz więzi, które aktorka pieści z wielką starannością, podtrzymując tradycję i przekazując ją kolejnym pokoleniom.